Mroźna cisza świat okryła i na ziemię noc spłynęła, tylko gwiazda świeci.
Witam serdecznie w kolejnym Dźwiedziu z Ambony. Dziś przeżywamy Dzień Bożego Narodzenia, 25 grudnia. Najserdeczniejsze życzenia dla wszystkich. W związku z tym, że nagrywam w specyficznym miejscu, Ewangelię odczytam z telefonu komórkowego. Natomiast to też pokazuje, że dzisiaj jesteśmy mobilni, że Słowo Boże może być cały czas przy nas jeszcze głębiej. W naszym sercu, ale też w prostych urządzeniach elektronicznych. Uczmy się też tego. Fragment będzie z Ewangelii Jana. Dzisiejszego dnia można przeczytać bardzo wiele fragmentów z Ewangelii. To jest z dnia, z 25 już z dnia. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi. A światłość w ciemności świeci, a ciemność jej nie ogarnie. Pojawił się człowiek posłany przez Pana. Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz posłanym, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas i oglądaliśmy Jego chwałę. Chwałę jako jednorodzony otrzymał od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższa mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z jego pełni wszyscyśmy otrzymali łaskę po łasce. Podczas gdy prawo przyszło przez Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył.
Piękne są te dzisiejsze słowa. Ja chciałem się skupić nad jednym wymiarem dzisiejszej Ewangelii, który mówi o tym, że Chrystus jest światłem, który przychodzi w ciemność i ciemność tego światła nie ogarnia. Bo tak naprawdę nasze życie bez Chrystusa, bez Bożego Narodzenia i bez światła zmartwychwstania to jest życiem w ciemności. Pierwszą ciemnością, która nas bardzo mocno dotyka, jest śmierć. Śmierć, <clears throat> która dotknie każdego człowieka, czy to w wymiarze fizycznym, czy śmierć, która nas dotyka w wymiarze duchowym poprzez grzech. I cały czas dotykamy tej śmierci jako ciemności. I ta ciemność, ta śmierć w naszym życiu będzie poprzez słowo, będzie poprzez zły dotyk, będzie poprzez grzech, poprzez przekleństwo. Mamy pragnienie przeżycia pięknych świąt Bożego Narodzenia. A wspomnijmy chociażby naszą wczorajszą Wigilię. U ilu z nas ona nie wyglądała tak, jakbyśmy chcieli. I to był pewien rodzaj ciemności. I teraz Chrystus jest nie tym, który chce przyjść do idealnego świata, do poukładanego, który chce przyjść do świata, gdzie wszyscy w pełni się kochają, obdarowują się prezentami, dzielą się opłatkiem i jest pięknie. Nie. Chrystus jest tym, który narodził się w stajni, który przyszedł w środku nocy i chce nam powiedzieć: ja chcę wejść w twoją ciemność. U Izajasza czytamy: naród kroczący w wielkich ciemnościach ujrzał światłość wielką. Nad mieszkańcami cienistej krainy śmierci zabłysło światło. To właśnie to jest ten niesamowity wymiar Bożego Narodzenia, gdzie Bóg, stając się człowiekiem, wchodzi w ciemność mojego i twojego życia. Nazwij tą ciemność i <clears throat> pozwól Chrystusowi wejść, narodzić się w tobie, nie w idealnym środowisku, ale w ciemności. Zaproś go do tej ciemności. Niech on będzie taką gwiazdą, która nada ci sens. I czasami to nasze chodzenie będzie przechodzeniem przez ciemność. Kiedy pewnego razu we wrześniu chodziłem po górach, to pamiętam, że była olbrzymia mgła i nie widziałem, co jest przede mną, ani co jest za mną. I człowiek szedł trochę po omacku. I czasem taka będzie wiara. Chodzenie właśnie w ciemności.
I ostatnie wejście w Chrystusa w ciemność to dla mnie jest niesamowite świadectwo Roberta Friedricha, Licy tak zwanego, wokalisty zespołu Lux Torpeda i gitarzysty. Na pewno znacie go z cyklu rekolekcyjnego Wilki 2. I Lica opowiadał, jak pisał piosenkę o ciemności. Oto ta noc. Oto ta noc. <clears throat> I właśnie pisał ją w nocy, kiedy dowiedzieli się z żoną, że jego żona poroniła, że utracił dziecko i że jest w ciemnościach. I Chrystus był dla niego tym światłem, który daje życie, który rozprasza ciemności. I Chrystus nie jest tym, który czeka na nas gdzieś daleko, który mówi, no musisz sobie poradzić, popracować nad swoimi słabościami, wtedy będziesz mógł do mnie przyjść. Nie, Chrystus jest tym, który przychodzi do mojej słabości, do mojego bólu, do mojej tęsknoty. I właśnie wcielenie jest takim przyjściem. Chrystus nie otworzył nam nieba i powiedział, zapraszam, wspinajcie się po drogach doskonałości, to może wejdziecie do nieba. On zrobił coś innego. On zszedł na dół, stał się człowiekiem, aby stać się tą lampą na dole, aby wziąć każdego z nas za rękę i prowadzić. Pozwól temu małemu, bezbronnemu dziecięciu wejść do twojego serca, do twojego życia, do twojej ciemności. A wtedy zobaczysz, że światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnie.